Witamy serdecznie ze studia telewizji Stv.
W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam, jak w naszej szkole obchodziliśmy Święto Edukacji Narodowej.
czternastego października uczniowie i nauczyciele udali się do Domu Kultury. Co się tam działo?
Zobaczcie sami.
Pedagogów występuje wiele malowniczych typów, bez których szkoła straciłaby bardzo wiele ze swej atrakcyjności.
Dziś zdarza się niepowtarzalna okazja do zaprezentowania najbardziej charakterystycznych osobowości. Oczywiście wszelkie podobieństwo do osób powszechnie znanych jest jak najbardziej przypadkowe.
Typ pierwszy – anioł.
Jest cierpliwy, nigdy nie podnosi głosu i często się uśmiecha. Co sprawia, iż uczniowie twierdzą, iż wejście mu na głowę nie będzie sprawiało żadnych trudności. Ale uwaga! Ten sam anioł, spokojnie i bez nerwów, może oznajmić ci, że właśnie dostałeś jedynkę lub naganę. Zrobi to jednak w sposób tak uprzejmy, że nawet nie będziesz mieć do niego pretensji. Co więcej, mniej odporni na jego wpływ uczniowie mogą nawet uznać, że to ich wina i zaczną się uczyć.
Anioł nigdy nie traci nadziei, że otrzymana przez ucznia jedynka zostanie poprawiona, matura zdana z doskonałym wynikiem, że wszyscy uczniowie dostaną się na wymarzone studia, w przyszłości zasilą szeregi wybitnych lekarzy, prawników, ekonomistów, a kto wie, może będą wśród nich i poeci.
Poeci nie zjawiają się przypadkiem. Z niebieskich do nas przybywają stron. Na zawsze niezgłębioną jest zagadką, dlaczego z nami los swój dzielić chcą. W źrenicach tych posłańców prosto z nieba istnienia smutek i marzenia blask. W chaosie wiecznych stron ich serca wiecznie płoną, dając znak tym, którzy zabłądzili.
Odchodzą tak jak przyszli, niespodzianie. Zbyt prędko wypełniają się ich dni. I znów na długo zostajemy sami. Być może trochę lepsi dzięki nim. Bezbronni, samotni w naszym świecie. Tak jakby niepotrzebni byli już. Odchodzą komedianci, muzykanci i poeci, sternicy zagubionych naszych dusz. Ich pieśni ptaki w lasach wciąż śpiewają i wieniec ziół rozsiewa po nich wiatr. Odchodzą stąd, lecz nie, nie umierają. Sumieniem naszym niespokojnym są. A kiedy mój czas także się wyczerpie, poproszę cicho już ostatkiem tchu. Daj Boże, proszę, daj nadziei choć iskierkę, że i ja też nie przypadkiem byłam tu.
Love me tender, love me sweet, never let Me more. You have made my life complete, and I love you so. Love me tender, love me true, all my dreams fulfill. For my darling, I love you, and I always will. Love me tender, love me long, take me to your heart, for it's there that I belong, and we'll never part. Love me tender, love me true, all my dreams fulfill. For my darling.
Obraz podnosi się. To twój daleki, zgubiony dawno dzień. Z dala od bliskich tak nagle rzucił los. Twarzy tajemnic brzmi nowy, nieznany głos. Z naszych wspomnień obłok unosi się. Dom twój daleki, zgubiony dawno dziś. Wyciągnij dłonie i chwyć marzenie, ono rozproszy złej nocy cienie. Niechaj nadziei skrzydła białe z powrotem niosą cię jak ptak. Wyciągnij dłonie i chwyć marzenie, ono rozproszy złej nocy cienie. Niechaj Skrzydła wiatr z powrotem niosą cię jak I wtedy czujesz, jak dobrze może być, kiedy bezpiecznym snom już nie zagraża nic. Na rzeki wspomnień księżyc Myślę gorzki smak. Autobus rusza w krótki rejs. Z szana biegnę z żartu w żart, z podróży w podróż, z wiersza w wiersz. I kocham, pragnę, tracę takt, jakby się chwilą stawał rok. Jak gdyby świat wymykał mi się z rąk. To, co mam, to radość najpiękniejszych lat. To, co mam, to serce, które jeszcze ma wszystko znać. To, co mam, to młodość, której nie potrafię kryć. To wiara, że naprawdę umiem żyć. Już jesień i lata znów klucz, a w kinach tyle pustych miejsc. Z niedawnych zdarzeń ścieram kurz, łapię go lata wątłą sieć. O, jestem wiatrem, śpiewam wiatr.
Pedagogom jeszcze raz życzymy wszystkiego dobrego, sukcesów zarówno w życiu zawodowym, jak i prywatnym oraz czerpania przyjemności z pracy w szkole.
Żegna się z Wami telewizja Stv.
So she said, what's the problem, baby? What's the problem? I don't know. Well, maybe I'm in love. Love, think about it every time I think about it. Can't stop thinking about it.